Witaj na kanale. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy stocznię w Malczycach. Postaramy się przedstawić Wam kawałek historii tego miejsca. A więc zaczynajmy. Przenosimy się do Malczyc, aby sprawdzić, jak wygląda stocznia. Dziś znajdujemy się w Malczycach.
W stoczni. Za nami wielki statek Antverpia.
Klimat nadmorski, ale nie nad morzem, nad rzeką, nad Odrą. Coś takiego innego. Port rzeczny na Odrze w województwie dolnośląskim w miejscowości Malczyce. Port jest położony we wschodniej części Pradoliny Wrocławskiej na ujściu rzeki Średzka Woda do Odry. Port tworzą dwa baseny portowe, z których północny został częściowo wykopany, a południowy to dawne koryto Odry, która niegdyś w Malczycach miała zupełnie inny przebieg. Dziś Średzka Woda wpływa do północnego basenu portowego, płynąc częściowo starym korytem Odry, ale niegdyś wpadała ona do Odry około 1000 metrów powyżej dzisiejszego swojego ujścia. Obok portu, u ujścia Średzkiej Wody, znajduje się stocznia rzeczna, remontująca i produkująca barki i statki floty śródlądowej. A teraz troszkę historii na temat portu i zagłębia węglowego. Fryderyk Wilhelm IV Pruski podjął strategiczną decyzję o utworzeniu w Malczycach głównego składu węgla z Dolnośląskiego Zagłębia Węglowego. Surowiec transportowany do jednego z największych w Prusach składów był przeładowywany na barki i transportowany żeglugą śródlądową na pruskie rynki zbytu, m.in. do Berlina, Magdeburga i Poczdamu. Lata 1900-1945. Po uruchomieniu nowego portu w Malczycach działały trzy firmy spedycyjne: Śląska Kompania Parowcowa oraz Zrzeszenie Parowcowe Niemieckich Statków Lądowych. Posiadały w porcie swoje urządzenia nabrzeżne oraz spichlerze. Największą pozostawała jednak firma Topfer i Synowie, która z biegiem czasu rozwinęła się i stała jednym z największych przedsiębiorców w branży.
1 kwietnia 1939 założona została spółka, której zadaniem była rozbudowa południowego basenu portowego. W 1940 roku w Malczycach istniały cztery stocznie. Trzy z nich posiadały kołowroty służące do wciągania barek na brzeg, natomiast czwarta, mniejsza, dokonywała jedynie napraw na dryfującym statku. Funkcjonował również zakład żeglugowy z dwiema łodziami osobowymi oraz holownikiem prowadzący połączenia drogą wodną do Głogowa, Ścinawy, Lubiąża i Brzegu Dolnego. Drogi budowane według najnowszych ówczesnych technologii biegły z rejonu wydobycia węgla do największych okolicznych miast. Jedna z takich dróg w 1790 roku połączyła Zagłębie Wałbrzyskie z Malczyckim Portem, w którym oprócz węgla i soli gromadzili swoje towary kupcy z miast wzdłuż drogi Strzegomia, Świdnicy i Wałbrzycha. Wzdłuż szlaku powstawały liczne przedsiębiorstwa przewozowe, trudniące się transportem przy pomocy zaprzęgów konnych. Przewóz towarów prowadzili często swoimi furmankami zamieszkali przy trasie chłopi. Drogę węglową do Malczyc przemierzało pod koniec XVIII wieku ponad 10 tysięcy wozów z węglem rocznie. Ciekawy fakt był taki, związany z transportem właśnie z Zagłębia Węglowego do Malczyc, do portu, iż kłopoty były po prostu związane z tym transportem i rozważano wybudowanie kanału wodnego z Malczyc do podnóża wzgórz w okolicach Świebodzic, a później przeprowadzenie linii kolejowej bezpośrednio od Wałbrzycha do Malczyc. Przebieg planowanej linii kolejowej w przybliżeniu miał pokrywać się z trasą drogi węglowej. Obie koncepcje upadły jednak z powodu braku funduszów. Akwizytor Jan Henryk Neuwertz tak opisywał w 1797 roku pobyt w Malczycach. Przybyliśmy do Malczyc, przechodząc przez magazyny soli, gorzelnie i przez potężny skład węgla kamiennego, z którego miejscowość ta słynęła, nie tylko na Śląsku, jak nurt tej rzeki. Oficjalne budowle cesarskie, piece wapienne i góry usypane z węgla kamiennego tworzą specyficzny wizerunek tego miejsca. Mnóstwo ludzi pracuje przy załadunku i rozładunku towarów. Nieopodal spokojnie stojące statki, wozy towarowe, ludzie tłoczą się w tej miejscowości, szczególnie na nabrzeżu. Żegluga jest bardzo ożywiona, wręcz zabawna. Ciągle coś przypływa, coś odpływa. Widzimy tutaj poniekąd centrum. Uwydatniają to tysiące rąk w ruchu ludzi załatwiających różne sprawy. Z całym sumieniem jestem przekonany, że każdy zgodziłby się, gdybym stwierdził, że Malczyce zasłużyły na to, by je zobaczyć, opisać i poznać.